Siemano widzowie, tutaj WK11, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta, na Minecraft Survival z Koksik 11. Dawno tej serii nie było, ona będzie się pojawiać dosyć rzadko. Dzisiaj wykopałem sobie diamenty. No i chciałbym coś jeszcze porobić. Nie wiem do końca co, ale wiem, że na pewno film będzie się nazywał Pierwsze Diamenty. I tutaj macie timelapsa, gdzie ja te diamenty kopałem. Dobra widzowie, mamy w końcu diamenty na tej serii. Nice. No i widzowie, już jesteście po timelapsie. Ten timelapse trochę trwał. No i co? Dzisiaj chciałbym po pierwsze zrobić diamentowe narzędzia i jeszcze trochę pokopać w tej kopalni. Rozmnożyć na pewno owce trzeba by było i powiększyć trochę farmę, więc no trochę mamy rzeczy do roboty. Na co nam tylko te diamenty wystarczą? 6, czyli na siekierę i kilof, no to super. Naprawdę dobrze. Bo będziemy mogli teraz zrobić portal do Netheru. Wiem, że da się bez diamentów, ale no nie jestem najlepszym graczem Minecrafta. No i cyk, i cyk. Okej. Teraz wywalmy syf do skrzynki. O, skończyło mi się miejsce w skrzynce. To trzeba zrobić nową. Fantastycznie.
Dobra. Cyk i cyk. To już powinno się wszystko zmieścić. Jak coś, widzowie, jesteśmy na nowszej wersji niż ten snapshot, gdzie to było wcześniej. Jesteśmy na 1.17. Wiem, że tu usunęli kilka rzeczy, co były na tym snapshocie, ale też trochę dodali, więc nie ma co narzekać. No więc chyba lecimy do kopalni. Chociaż nie wiem, czy na razie bym nie rozmnożył owiec. Bo farmę owiec mamy zrobioną. Już od dawna. Okej. Kurka wodna. Moglibyśmy jeszcze zrobić farmę kurczaków. To nie byłoby takie głupie. Bo tu jest też dużo nasionek. Dużo za dużo. Często. No więc by się opłacało całkiem. Dobra. Cyk, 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 fantastycznie. Wiem, że ten odcinek będzie dosyć długi, bo ten timelapse będzie naprawdę dosyć długi. Okej. Ale chciałem wam pokazać, jak zdobyłem pierwsze diamenty, a robiłem to rozmawiając jeszcze na Discordzie. Więc nie chciałem, żeby było to wszystko słychać. I zrobiłem to bez dźwięku, nie? Dobra, możemy teraz rozmnożyć owieczki. O, Miodej mi odpisał, bo chciałem od niego teksturpaka. Właśnie, wpadajcie na kanał Miodeja i wszystkie kanały, jakie podaję w opisie. Na kanał Gregora, Miodeja i Aston i Koteł. No. Właśnie. Czekajcie. O nie, to jest niedokończone. Trzeba będzie to jeszcze dokończyć. To na pewno, bo to jest karygodny błąd z mojej strony. W tym domu. Musi to być zrobione idealnie. No, dobra. Jak coś, to ten timelapse jest naprawdę dosyć szybki, dlatego że właśnie by ten odcinek się zupełnie nie zmieścił. Bo ja tych diamentów szukałem jakieś 10 minut. No i pójdziemy teraz sobie do kopalni, jak skończymy ten domek. No to naprawdę już trzeba wszystko dokończyć na tym świecie i zostawić go. Trzeba będzie, czy ja już dopisałem wszystkich pierwszych subskrybentów? Nie, nie zapisałem jeszcze subskrybentów. No to subskrybujcie kanał, jak chcecie się tam znaleźć. I wpadajcie na serwer Discord, gdzie macie jeszcze IP do mojego serwera Minecraft. Okej.
Jak słyszycie jakieś głosy w tle, to przepraszam. Poczekajcie chwilę, to będzie cięcie, bo postaram się wygłusić trochę pokój. Wróciłem, widzowie. Najprawdopodobniej mało to moje wygłuszanie prowizoryczne dało. Ale spoko. Okej. Okay. Więc jeżeli chcecie się tutaj znaleźć, no to subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem i musicie mieć jeszcze publiczne subskrypcje, tak, bo bez tego nie da rady. Więc tutaj będziecie mieli, macie tutaj jeszcze dużo miejsca naprawdę, żeby się tutaj znaleźć. Naprawdę, bardzo dużo miejsca. Okej, to pójdziemy jeszcze chwilę do kopalni, bo ten odcinek nie trwa jakoś mega długo, w sensie u mnie, ten co teraz nagrywam, nie ten z kopania diamentów. Bo jak to wszystko połączę, to na pewno... Dobra. Wielkie podziękowania dla Miodeja, bo dał mi właśnie tego. Jak to się nazywało? Dobra, nieważne. Wiecie, że shadery, o. To co on ma, bo mi się one bardzo podobają. Zainstalowałem sobie jeszcze tekstur packa Fresh Animations, który dodaje nowe animacje mobom. Idę tutaj, bo mi się wydaje, że tu mogą być jeszcze gdzieś diamenty. Wiecie? Tu wiecie, tak przy lawie jest. A przy lawie podobno często są diamenty. Nie wiem, czy to prawda, ale wiem, że tutaj jest na pewno odkryta jaskinia, więc no. Nawet jak nie będą, to jeszcze mogę pójść zaraz po wodę i pokopać tu obsydian. Tylko... A, nie zmienił mi się wygląd rud? To akurat bardzo dziwne, bo gram na 1.17. Widzicie? Nie zmienił mi się wygląd rud wcale. Może zostały tekstury ze starszych wersji? Nie wiem. Ojejku. Czego mi się wędka zawsze wyjmuje. Patrzcie, jakie mają ładne animacje na tym teksturpaku. Wybuchaj. Ej, on przeżył! To jest ich naprawdę dużo. I to się może źle skończyć. Ty wywalaj stąd. O, diamenty są. Widzowie, na tym... Ten odcinek to jest zdecydowanie jakiś diamentowy chyba. Wam powiem. Najpierw sobie trochę tylko obsydianu skopię, a potem lecimy po diamenty. Mamy diamenty znowu. Myślałem, że tak dużo ich nie znajdę. Nie spodziewałem się, że znajdę je na odcinku. I to szczerze.
Chciałem pójść poszukać, no i się opłaciło. Dobra, jednak później w sumie pokopię ten obsydian, bo to zbyt kusi. Zbyt kusi to. Tylko żeby one do lawy tu nie wpadły. O nie. Ale wpadły. Ajaj. To może być problem naprawdę z zabudowaniem tego, żeby te diamenty nie wpadły do lawy. Pod tym nie ma lawy? Powinno nie być. Tu jest lawa, która już mi kilka pochłonęła, więc zabuduję je jeszcze. Zajdę z nich. <gasps> Ale to było bliskie. To było naprawdę bliskie. Jak coś, to niektórzy mogą nie pamiętać, ale tutaj jest keep inventory. Chociaż wolę nie zginąć, bo tak czy siak, no. Nie jest to fajne. A nie, bo to chyba z tego mojego teksturpaka, co ja zrobiłam, zostały te tekstury. Chyba ja będę musiał zmienić. A na jakieś inne niż na 1.17, jakieś realniejsze. Wiem, że Minecraft nie jest realny, ale... Kolejne! Kolejne! Co jest? Widzowie, my tu mamy naprawdę strasznie dużo tych diamentów tu jest. Kolejne! Ile? Ja w to nie wierzę. Prawda. Ale teraz mamy zarąbiście, bo teraz nas już chyba na wszystkie narzędzia, jakie nam będą potrzebne, stać. Enchanting Table na pewno będzie nas stać. No i miecz w razie czego, żeby walczyć z większą ilością mobów naraz. Bo są sytuacje, gdzie i miecz się przydaje. Miecz się krócej ładuje. I to jest jego właśnie zaleta. Co jest? Ile tu jest tych diamentów? Wow. Widzowie, naprawdę wow. Ten odcinek już u mnie naprawdę długo trwa, więc ja już będę go powoli kończył. Jeszcze może po odcinku sobie poszukam tutaj trochę. No, chociaż tu mogą być może? Są jakieś? Chyba nie ma. Kurka wodna, ale zarąbiście wam powiem, widzowie. Naprawdę super. Jak coś w tym timelapsie z kopania pierwszych diamentów, będzie jedno cięcie, gdzie się wysypałem i będę musiał tam iść od nowa. Jak coś, jak już mówiłem, jest keep inventory. Na tym świecie już będzie zawsze, bo Nawet nie mam po co tego zmieniać i tak już będzie się ta seria powoli kończyła. Bo jak już mamy Nether i wszystko, to już będzie naprawdę blisko do endu. A wiadomo, żeby przejść Minecrafta, trzeba pokonać Ender Dragona. A w tej serii właśnie do tego dążymy. Chociaż najlepiej by było zdobyć tę elytrę, co nie? Dobra, tutaj się już kopałem. Jest tu opuszczona kopalnia. Ale naprawdę. Ja się zdziwiłem, tyle tych diamentów tu było. Ja serio myślałem, że ja tak jednorazowo znajdę. Ja ich nie podstawiałem ani nic, żeby nie było. Coś podstawiam. No, ale tutaj gram tylko na survivalu. No a co prawda jest to keep inventory. Bo jak tworzyłem ten świat, byłem jeszcze słabszy niż teraz. Chyba wiadomo, z czasem się robi trochę lepszym. No właśnie, w takich sytuacjach siekiera może zawieść, ale nie zawiodła. Ogólnie siekiera jest naprawdę mocna. Ale w niektórych sytuacjach miecz też jest dobry. No. Jaskiniowe. Co tu się dzieje? O kurka wodna. W co ja wlazłem? Dobra, bo ten odcinek już się robi powoli przydługi. Kolejny jaskiniowy. Nie, to zwykły. No i tak zginie. I tak zginiesz. W następnym odcinku najprawdopodobniej zrobimy tu sobie ekspiarkę z tych jaskiniowych pająków. Chyba widziałem na YouTubie, jak ją zrobić. W odcinku, w którym ją będę robił, podam link do miejsca, z którego ją wziąłem w opisie. Na razie nie będę zdradzał, bo zobaczycie sobie, jak będzie wyglądała. O co mi chodzi. A mi chodzi o to, żebyście nie wiedzieli od razu. O, łuk sobie możemy zrobić kolejny albo naprawić. Teraz będzie problem z... Dobra widzowie, bo wcześniej mi wywaliło nagrywanie, bo mi się skończyło miejsce. Więc jeszcze to wam dorzucam tutaj do filmu. Więc ja wam chciałem pożegnać, życzyć wam miłego dnia. Więc miłego dnia, widzowie, pamiętajcie jeszcze o zasubskrybowaniu kanału, kto dotrwał do końca tego odcinka dosyć fartownego. W następnym odcinku porobimy sobie jakieś diamentowe itemy i postaram się zrobić portal do Netheru i Enchanting Table. Z Enchantingiem wiadomo będzie trochę trudniej, ale myślę, że nie będzie tragedii. Więc co? Ja już się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia, hejka i papatki, elo!